Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kiedy my, Polacy, otwieramy nasze domy, nasze serca i nasze portfele, czasem nawet nasze sejfy, oddajemy wszystko, co tylko mamy naszym wschodnim sąsiadom. W tym czasie oni, zamiast nam dziękować, bo to jest chyba coś normalnego, jeśli coś od kogoś otrzymujemy, to takim pierwszym krokiem to jest wdzięczność i to jest brak sprawiania przykrości tym, którzy nam pomagają, a już na pewno nie przykrości, która była bardzo bolesna dla nas, która była bardzo bolesna dla rąk, które nas teraz karmią, bo my naprawdę to karmimy. Karmimy tym ludziom, dajemy dosłownie wszystko, dajemy dosłownie wszystko. Oczywiście nie wszyscy. Ja mówię my w sensie kraj, kraj tak robi, politycy, rządzący, wszystko, co tylko się da, to tam leci, łącznie z paliwem. W tym samym czasie oni robią rzeczy, nazwać to skandaliczne, to tak jakby w ogóle tego nie nazwać, bo są czasem takie momenty w życiu, że brakuje słów. I nawet pal licho mnie, nawet wy pewnie też pomyślicie podobnie, że tutaj nawet nie chodzi o was, ale tutaj chodzi o rodziny tych, którzy naprawdę wycierpieli katorgi. Tutaj chodzi o tych, których już nie ma. Tutaj o nich chodzi, bo jeśli ktoś coś wycierpiał, to chociaż później już pośmiertnie należy mu się spokój, a to, co się dzieje teraz, jest skandaliczne. I po tym wszystkim, co robimy, po tym wszystkim, co zrobiliśmy od prawie roku i nie tylko od roku, zgadnijcie, jak nam się odwdzięczają. Odwdzięczają nam się w sposób najgorszy z najgorszych. Nawet aż brakuje słów, żeby to określić. Brakuje słów. To tak, jakby dziś na przykład Niemcy wymyśliły sobie, że ich największymi bohaterami będzie akwarelista, do tego ten jego, ta prawa ręka jego Himmler, że nie będę wymieniał literki H, żeby się tam algorytm nie doczepił, i na przykład ten cały naukowiec Merkele, tak go nazwałem, Merkele, nie? Tak się kojarzy z tą panią. I na przykład później jeszcze powinni im dać nagrody Nobla, na przykład Merkele powinien dostać nagrodę Mo- Nobla albo Jobla w dziedzinie jako wybitny naukowiec, ten drugi Himmler jako na przykład wybitny strateg, a akwarerysta jako wybitny wódz, głowa państwa. Przecież to jest niesamowite. Ja będę sobie tego typa dzisiaj nazywał, nie wiem, Banderoza, oczywiście, Banderoza, tak, bo jego nazwisko jakoś nie potrafi mi przejść przez język. Nie wiem dlaczego, nie potrafi mi przejść przez język jego nazwisko, więc Banderoza to wkrótce może mu dacie Nagrodę Nobla. Pokojową, pokojową Nagrodę Nobla, wszak przecież Obama dostał, nie? W chwili, kiedy tam wzniecał interwencje militarne, dostał trzy, prowadził, dosłownie prowadził trzy, w trzech państwach prowadził, dostał Nagrodę Jobla, czyli Borderoza, Banderoza też powinien dostać pośmiertną Nagrodę Nobla.
Idąc waszym tokiem myślenia, tak, to jest rzecz niedorzeczna to, co powiedziałem, ale skoro my otrzymujemy na Eurowizji, tak, na Eurowizji przecież wydało się, kto jest kim, otrzymaliśmy chyba zero punktów? Totalne zera, totalne zera i to jest prawda. Ręka, która karmi, jest złą ręką, ale prawda jest taka, że gdyby nie my, że gdyby nie Polska, to wy nie mielibyście nic. Dosłownie nic. Więc powinniście dziękować. Wystarczy dziękuję i nie krzywdzić. Moi drodzy, pierwszego stycznia tego roku była kolejna tam data urodzin tego, tego typa, tego człowieka i zamiast chociaż w takich momentach przemilczeć to, to nie. Oni wręcz tam obchody robili. Zobaczcie, no jest przecież obchody są. Obchody też były w tej Wierchownej Radzie, ten parlament cały ten ukraiński, oni te, to chyba już zdjęli to, tego posta, tam też się tak szczycili. To jest, ja wam to przetłumaczę, żeby było trochę po polsku. Oj Boże, zobaczcie. To jest Lwowska Obwodowa Administracja Państwowa na swoim Facebooku. W obwodzie lwowskim odbyły się uroczyste obchody sto czternastej rocznicy urodzin tego, tego człowieka. To nawet człowiek, to nawet za dużo powiedziane. Pod pomnikiem człowieka we Lwowie odbyły się uroczystości z okazji sto czternastej tamtego. Jak zauważył szef Lwowskiej Obwodowej Administracji Wojskowej, ten człowiek jest osobą, która wykazała się patriotyzmem, determinacją i konsekwencją w walce o ojczyznę. Niedorzeczne, niebywałe wręcz, no niedorzeczne to mało powiedziane. Zobaczcie, tu macie fotki, fotki tam czerwono-czarne. Przecież to jest propagowanie tego, co jest w Polsce zabronione. W Polsce to jest karalne. W Polsce to jest niedozwolone. Tego nie powinno być nigdy. Nigdy, nawet teraz w tamtym państwie. A teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do strony facebookowej tego całego mera Lwowa, no prezydenta Lwowa, z polskiego taki odpowiednik prezydenta Andrzej Sadowy, czy jak mu tam, on też spokojnie, spokojnie, on też tam był, on też świętował. On też świętował, przetłumaczymy sobie. To już tradycja pierwszego stycznia w naszej rodzinie i do dużej rodziny tego tam jakiegoś tego biografia tego człowieka, to opowieść o niezłomności więźnia, obozy, prześladowania. To wszystko było w jego życiu. Swoje przekonania nosił jednak z podniesioną głową. Niesamowite. Oj, niesamowite. I on tutaj przekierował do, do tej strony. Tutaj to już poszli w ogóle po całości, zobaczcie. Po całości. A jeszcze sobie przetłumaczymy. Jest to naprawdę bolesne dla mnie. Jest to bardzo bolesne. Dziś obchodzimy sto trzynaście, sto trzynaście chyba. Aha, bo to było rok temu. Zobaczcie, rok temu napisali sto trzynaście od urodzin tego człowieka. Translator tak tłumaczy, jak tłumaczy. Nie chce mi się nawet tego, sami widzicie. Tutaj mają wyłączone komentarze. Ci nie mają wyłączonych, no ale Na szczęście są jeszcze ludzie, którzy im tam pociskali. Niesamowite. Tutaj nawet macie, to też ta strona odnosiła, <laughs> zobaczcie. Ja to sobie już przetłumaczyłem wcześniej, przeczytałem, co oni tutaj wypisywali w ogóle. Jezus Maria. To jest obłęd. Naprawdę, aż nie chcę się tego, nie chcę się tego czytać. Po prostu nie chcę się tego czytać. I teraz, co na to wszystko powiedział premier? Ano, moi drodzy, jak podaje Polska Agencja Prasowa, premier będzie rozmawiać z szefem ukraińskiego rządu o tym człeku. Jesteśmy skrajnie krytyczni wobec jakiegokolwiek jego gloryfikowania, tak mówi. Zobaczcie, no zdjęcia na P A, Polska Agencja Prasowa. Jesteśmy skrajnie krytyczni wobec jakiegokolwiek gloryfikowania człowieka. Nie może tu być żadnego niuansowania. W następnej rozmowie z premierem Ukrainy powiem o tym bardzo, bardzo jednoznacznie, podkreślił premier Mateusz Morawiecki. Podczas poniedziałkowej konferencji prasowej premier został zapytany o upamiętnienie narodzin tego człowieka na profilach Rady Najwyższej Ukrainy. W niedzielę, w sto czternastą rocznicę urodzin tego człowieka, Rada Najwyższa Ukrainy, Parlament Ukrainy opublikowała na Twitterze zdjęcie naczelnego dowódcy ukraińskiej armii, generała Załużnego pod portretem przywódcy U P A. To już chyba wyparowało z tego, więc nie chcę się, na, naprawdę nie chcę nawet tego czytać. Nawet nie chcę tego czytać, bo tego jest po prostu za dużo. Tego nawet nie da się czytać, bo to jest niedorzeczne, jest to po prostu przykre. To jest ten koleś, który sobie foteczkę walnął, jak gdyby nigdy nic. A co tam, że z tym typem? To nie ma znaczenia, ale patrzcie teraz na to. Polska zamierza zaakceptować ukraiński kult. Władze Polski noszą się z zamiarem wyciszenia w relacjach z Ukrainą sporu o gloryfikację człowieka. Serce po prostu płacze. Jak się widzi coś takiego, przecież to powinno być, to od razu powinna być interwencja dyplomatyczna. Koniec. Koniec z pomaganiem, dopóki coś takiego będzie się działo. Nie ma ani grosza, ani grosza, nie ma. Nie ma i koniec, kropka. Macie zlikwidować wszystkie, wszystkie gloryfikacje, dosłownie wszystkie. Morawiecki mówi, że on się, on, on wyciągnie konsekwencje z tego, że to tak nie powinno być. No panie Morawiecki, to jest oczywista oczywistość, że tak nie powinno być. Pan o tym doskonale wie, tylko że pan nic nie zrobi. Problem jest w tym, że pan nic nie zrobi. Oni tam wam przysłali granatnika. Granatnik został zdetonowany w komendzie głównej. I jakie konsekwencje? No, zamietli pod dywan, tak samo jak te, co tam w tym Przewodowie spadło na głowę im z nieba. Też zamietli pod dywan i tak to wygląda, moi drodzy. Jeśli my nie będziemy szanować samych siebie, to nas też nie będą szanować. A żeby szanować samych siebie, to musimy jechać ostro, tak, bez trzymanki, z grubej rury cisnąć ile wlezie każdego, kto nas znieważy, kto nas obrazi. A mi się wydaje, że my jesteśmy takimi do bicia po prostu. Sytuacja Przykra wręcz, przykra, bo tylu Polaków pomaga, naprawdę pomagają. Oni myślą, że robią dobrze, z dobrego serca pomagają, ludzie są nieświadomi, nieoczytani, więc pomagają, myśląc, że robią dobrze. A tutaj po drugiej stronie barykady dzieją się takie rzeczy i to tylko potwierdza przekonanie i nie tylko mnie, że tam wcale od tego nie odchodzą, wręcz przeciwnie, tam jest to dopiero rozkwitające, to dopiero kwitnie, ten kult kwitnie. Mi aż nie przechodzi przez usta to nazwisko. Jest to najgorsze, co może być. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się bardzo cieplutko i do usłyszenia. Cześć, pa pa.